Przychodzi taki dzień, że każdy prowincjusz musi pojechać do stolicy.
A więc jedziemy do Bangkoku spełnić nasz obywatelski obowiązek, a przy okazji czeka nas cała masa innych ciekawych atrakcji. W niedzielę wczesnym rankiem przyszliśmy na przystanek busów do Bangkoku, zlokalizowany przy galerii Blueport. Jadą z nami Bożka i Darek. Nadjechał nasz bus. Bilet do Bangkoku do dworca autobusowego Ekkamai w centrum stolicy kosztuje dwieście batów, około dwudziestu dwóch złotych. Podróż trwa około trzy i pół godziny. Jesteśmy już w autobusie i ruszamy do stacji Ekkamai i tam właśnie wysiądziemy i pójdziemy spełnić nasz obywatelski obowiązek.
Jesteśmy bardzo podekscytowani naszą wycieczką do stolicy.
Albo nawet. Rano w Hua Hin trochę padało, teraz zrobiła się piękna pogoda, a po drodze do Bangkoku mały postój. Z dworca Ekkamai tylko kilka kroków do stacji kolei nadziemnej B T S Skytrain. Mamy do przejechania pięć przystanków. Bilet można kupić w automacie, płacąc skanem lub w tradycyjnej kasie. Bilet na tej trasie kosztuje trzydzieści pięć batów, czyli jakieś trzy złote osiemdziesiąt groszy. Ze stacji B T S Ploen Chit udajemy się do polskiej ambasady. Nasza ambasada mieści się na szóstym piętrze wieżowca Aten Tower. Tu spełniamy nasz obywatelski obowiązek, biorąc udział w wyborach. A teraz dla relaksu spacer do naszych ulubionych parków Benjakiti i Lumpini. Opowiadamy o nich w filmie numer trzydzieści sześć na naszym kanale. Doskonała okazja, by podziwiać panoramę tego miejskiego molocha.
Potem jeszcze krótka wizyta w galerii Terminal dwadzieścia jeden, a jutro czekają nas kolejne atrakcje. Dzisiaj w planie wizyta w trzech miejscach. To tajskie perły architektury Wat Po, świątynia odpoczywającego Buddy, Wielki Pałac Królewski i położona na drugim brzegu rzeki Wat Arun, świątynia świtu. Ostatni raz byliśmy tu dziesięć lat temu. Bożka i Darek są w Bangkoku po raz pierwszy. Z centrum Bangkoku, Sukhumvit, najlepiej dojechać tu metrem do stacji Sanam Chai. Stąd już tylko krótki spacer do Wat Po. Pamiętajmy o odpowiednim ubiorze. Wstęp do świątyni kosztuje dwieście batów, czyli dwadzieścia dwa złote. Wat Po to jedna z największych i najstarszych świątyń w Bangkoku. Jest tu ponoć największa kolekcja posągów Buddy w Tajlandii. Obszar świątyni to osiemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych. Są tu cztery duże i dziewięćdziesiąt jeden małych stup, czyli chedi, hale modlitewne, pawilony, ogrody i inne budowle. Uwagę zwracają wielkie posągi Chińczyków, które niegdyś stanowiły balast statków handlujących z Chinami. Figury gigantów jak strzegą wejścia do Pramondop, biblioteki świętych pism spisanych na liściach palmowych. To krużganki klasztoru Pra Rabiang. Jest tu ponad czterysta posągów Buddy. Pra Maha Chedi to grupa czterech wielkich, pięknie zdobionych stup dedykowanych dynastii Chakri.
Wiharn Pranorn z jednym z największych, liczącym czterdzieści sześć metrów długości i piętnaście metrów wysokości, złotym posągiem odpoczywającego Buddy, który wkroczył w stan nirwany po wszystkich reinkarnacjach. Posąg zbudowano z cegieł, jego powierzchnię ukształtowano z gipsu i pokryto złotą farbą. W korytarzu za plecami posągu znajduje się sto osiem brązowych czarek, reprezentujących sto osiem postaci Buddy. Odwiedzający wrzucają tu drobne monety, mające zapewnić fortunę, a pieniądze uzyskane ze sprzedaży miseczek z monetami wspomagają tutejszych mnichów. Z Wat Po po dziesięciominutowym spacerze wchodzimy na teren Wielkiego Pałacu. Wstęp kosztuje pięćset batów od osoby, czyli pięćdziesiąt pięć złotych i obowiązuje tutaj też świątynny dress code. Wchodzimy na teren kompleksu świątynnego Wat Phra Kaew, świątyni Szmaragdowego Buddy. Jego budowę rozpoczęto w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku z rozkazu króla Ramy pierwszego, założyciela dynastii Chakri. Co roku w świątyni odbywa się wiele ważnych ceremonii państwowych i królewskich, którym osobiście przewodniczy król i w których biorą udział najważniejsze osoby w państwie. To sprawia, że świątynia jest głównym miejscem kultu oraz narodowym sanktuarium monarchii państwa. Przez lata każdy król ofiarowywał świątyni cenne przedmioty, stanowi więc ona pewnego rodzaju narodowy skarbiec.
Kompleks świątynny składa się z różnych budynków o określonym przeznaczeniu religijnym, zbudowanych w różnych tajskich stylach architektonicznych, przy jednoczesnym zachowaniu tradycyjnych zasad tajskiej architektury sakralnej. Wraz z biletem wstępu otrzymujemy przewodnik oraz plan świątynnego kompleksu i Wielkiego Pałacu, który pomaga w poruszaniu się po liczącym prawie dwieście dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych obszarze. Wejść na teren świątyni strzegą pięciometrowe postaci gigantów jak strażników wrót, postaci pochodzących z eposu Ramayana. Sceny z eposu Ramayana zdobią również krużganki wokół świątynnych murów. Przechodzimy do kompleksu królewskich budowli, z których najbardziej okazała Chakri Mahaprasad, łącząca europejskie i tajskie style architektoniczne, kryje salę tronową.
Ten wspaniały budynek to Dusit Mahaprasat, zbudowany całkowicie w tajskim stylu architektonicznym. To sala audiencyjna, gdzie odbywają się również królewskie ceremonie. Spędziliśmy na terenie pałacu około dwóch godzin, podziwiając to świadectwo bogatego dziedzictwa kulturowego i świetności tajskiej architektury. Elektryczny katamaran to taki tramwaj wodny na rzece Chao Phraya.
Jesteśmy na najpiękniejszej <laughs> rzece Chao Phraya, która przepływa przez Bangkok. Naszym ostatnim dzisiejszym punktem programu jest wizyta we wspaniałej świątyni Wschodu Słońca, czyli Wat Arun.
Bilet wstępu kosztuje dwieście batów, czyli dwadzieścia dwa złote. Po chwili znajdujemy się na terenie Wat Arun, której centralną budowlą jest wysoka na osiemdziesiąt dwa metry wieża, czyli prang, zbudowana w stylu khmerskim w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku przez króla Ramę drugiego. Wszystkie budowle świątyni zdobią bajecznie kolorowe mozaiki kwiatowe i rzeźby wykonane z potłuczonej chińskiej porcelany. Powszechna ozdoba świątyń na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, kiedy chińskie statki zawijające do portu w Bangkoku porzucały tony starej porcelany jako balast. Stamtąd też pochodzą posągi chińskich wojowników i smoków. Obecnie bardzo popularne jest wypożyczanie tradycyjnych tajskich strojów i sesje fotograficzne na terenie świątyni. Można wspiąć się na środkowy poziom świątyni, aby podziwiać widok na rzekę i leżący na drugim brzegu kompleks Wat Phra Kaew i Wielkiego Pałacu.
Pięknie oświetloną świątynię można podziwiać z drugiego brzegu rzeki Chao Phraya tuż po zachodzie słońca. Czekamy na elektryczny katamaran, aby wrócić na drugi brzeg. Relacja z wycieczki do Ayutthaya w filmie za tydzień.